Witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale YouTube po raz kolejny <clears throat> w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony czemuś no na pozór prozaicznemu, a jednak zdecydowanie no troszeczkę trudnemu w sensie, że kwestia wyboru. Dzisiaj podejmę temat czegoś takiego jak wybór <clears throat> odpowiedniego śrubokręta, zakupu. Temat na pozór bardzo prosty. Po prostu przychodzimy do któregoś <clears throat> z marketów technicznych i kupujemy śrubokręt, tyle. Natomiast, żeby dokonać dobrego wyboru pod nasze potrzeby, to trzeba zadać sobie pytanie, do czego my potrzebujemy tego śrubokręta? Czy potrzebujemy go na tak zwane majsterkowanie weekendowe, bo nam tak się podoba, bo chcemy sobie coś tam poprzykręcać i tak dalej i nie inwestować zbyt dużo? Albo druga wersja, czy na przykład potrzebujemy ten śrubokręt do <clears throat> spraw związanych z pracą. Mamy techniczną pracę, śrubki, jakieś wkręty, jakieś obejmy i tak dalej. Ja tutaj przy sobie mam taki bardzo fajny śrubokręt. No akurat nazwa jego jest bardzo wyraźna, ale jest to śrubokręt według mnie bardzo dobry, jeżeli chodzi o pracę długotrwałą, czyli na przykład kręcimy ręką, ręka nam się poci. W tym przypadku najlepszym śrubokrętem jest ten, który ma <clears throat> chociaż częściowo rączkę gumową. Dlaczego? Ponieważ plastikowa rączka ma to do siebie, że jak się ręka spoci i trzymamy ten <laughs> śrubokręt, to zwyczajnie po jakimś czasie nam się ręka męczy i plastikowy po prostu się ślizga w ręce. Druga, że a jeżeli chodzi o gumowe, mają tam zaletę, że mimo wszystko guma wchodzi w reakcję z ludzką skórą i jest bardziej przyczepna. Nie ma problemu, że nam się śrubokręt będzie ślizgał zbyt bardzo, za bardzo, jest bardziej stabilny. Drugą rzeczą bardzo ważną <clears throat> to jest, żeby tu główka śrubokręta, ta góra, była w miarę możliwości obła, nie jest bardzo kanciasta. Czemu? Ponieważ czasami zdarzają się takie sytuacje, tak jak tu widzimy, o obła, żeby to nie było takie kanciaste, tylko że w momencie, kiedy mamy potrzebę na przykład dociśnięcia śrubokręta do jakiejś śruby zardzewiałej, żeby ta rączka no dosłownie nie wbijała nam się w rękę, że można było dopchnąć, przekręcić. To zdecydowanie. Choćby tak samo dlatego na przykład, że czasami no, śrubki, które są zardzewiałe, te nacięcie krzyżakowe, jak się dobrze człowiek nie zaprze i nie pokręci, potrafią się przetrzeć. W związku z tym z krzyżaczka robi się taki ładny owal. W tym momencie już nie ma innego wyjścia, jak tylko wiertarka, ewentualnie wkrętarka, wiertełko i nawracanie. No ale niestety czasami jest tak, że na przykład gwint zostanie w środku.
Kolejną rzeczą bardzo ważną przy wyborze śrubokręta to jest na przykład końcówka magnetyczna. Magnetyczna. Jeżeli ktoś na przykład szczególnie, nie wiem, pracuje na wysokości, na wyższym, nie wiem, wyżej niż, <laughs> nie wiem, przy podłodze, to istotne jest, żeby sobie śrubokręt kupić z końcówką magnetyczną. Czemu? Bo w momencie, kiedy na przykład mamy zwykły, to po prostu zwyczajnie śrubka trzyma się tylko w momencie, kiedy jest pionowo nałożona, albo ewentualnie lekko z boku. Natomiast w momencie, kiedy dajemy go poziomo, a czasami tak bywa, że musimy wkręcić coś poziomo, to po prostu śrubka odpada. A w przypadku magnetycznego jest ten luksus, że ona się trzyma. I nawet jeżeli jesteśmy w niewygodnej jakiejś sytuacji, w niewygodnym miejscu, trudno dostępnym <clears throat> i potrzebujemy tą śrubkę wkręcić tak, że nakładamy sobie ją na tutaj końcówkę śrubokręta, to nawet możemy grać do góry nogami, do góry i w tym momencie śrubka nam nie odpadnie, tylko będzie się trzymała. Dlatego bardzo polecam właśnie, żeby kupować, jeżeli ktoś chce sobie kupić, nie wiem, ktoś potrzebuje na chwilę coś tam, bo ktoś ma taką krótką robotę, no to nie ma sprawy. <clears throat> Kupujemy prosty, najbardziej prosty, podstawowy, tani śrubokręt. Natomiast jeżeli myślimy o pracy dłuższej ze śrubokrętem, żeby nam się ręka za bardzo nie męczyła, żeby to było w miarę możliwości wygodne, ekonomiczne, żeby trzeba było, nie wiem, skakać po drabinie po śrubki tam i z powrotem, bo nam załóżmy spadnie, to 3 punkty. Pierwszy, gumowa rączka, jak najbardziej gumowa. Drugie, obły tutaj, góra obła, żeby nam się przy dociśnięciu nie wbijała rączka, nie gniotła nam w rękę. I trzecia sprawa to ta końcówka magnetyczna. Konieczne. Inaczej umordujemy się, jeżeli mamy do wkręcenia więcej <laughs> niż parę śrubek na krzyż. To tyle. Dzięki wielkie w takim razie. Jak coś, to zapraszamy do subskrypcji. Trzymajcie się, cześć, hej, hej.